Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka, dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek, czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę całą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się kaczki inne, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie. Lecz, <laughs> lecz zemdlał, obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. Do tego cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.